Hejka, a dzisiaj przychodzę do was z takim innym typem filmu niż zazwyczaj nagrywam. No, nie włączyłem. Niech to w tle leci. Otóż porozmawiajmy o... W ogóle, dobra, zacznijmy od tego, co to jest za film. Postanowiłem nagrać, ja wiem, że ja od razu, dobra, <laughs> ja nie wiem, od czego zacząć, ale dobra, co to jest za film i czemu? Czekajcie, ja to trochę przyciszę, bo się rozpraszam. I na starcie chcę też powiedzieć, że ja po prostu będę w randomowym tekście trochę śpiewał. Ja wiem, ja wiem. Głównie tylko refren, że we go up, no, no, where you get it, no wiecie, nie? Więc dokładnie. Okej, przejdźmy już do tego, po co jest w ogóle ten filmek. Ten filmek, Boże święty, ten film. Po prostu taki. Paimon ma comeback, dobra, to ja też zrobię comeback, bo why not? Otóż rozmawiałem po prostu o We Go Up. I to nie o albumie, tylko o piosence. Kocham. Po prostu, jak ja napisałem w poście, literalnie najlepsza piosenka Baemon. Jeśli twierdzisz inaczej, shut up. Nie masz prawa głosu. Uri balance, balance. Boże święty. To jest moja nowa obsesja. Ja to kocham. Nie, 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 Boże święty. Czemu dopiero teraz? Nie mógł to być debiut. Boże, jakby to był debiut, to byście by, nie wiem. Łahahaha. Myślę, że tak popularne dla mnie, według mnie byłyby mega popularne, bo na zasadzie to jest mega. Mega. Teraz kontrowersyjna opinia. Szczerze, czy brakuje mi tu rami? Troszeczkę, ogólnie mi brakuje w całej grupie rami, ale nie w tej piosence. Bo jakby nie wyobrażam sobie, gdzie i jako kto by mogła być rami. Na zasadzie gdzie, że w sensie w jakim momencie i jako kto, że na przykład Chiquita Bomber. Boże, tfu, co ja mówię, Fighter, że się bije po prostu, nie? Albo Rora Sniper. Bo sobie nie wyobrażam tego. Ranking SLAYowatości. Co to znaczy? Po prostu kto najlepiej wypadł. Pierwsze miejsce. No Chiquita, no, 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 no gdzie, no, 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 no nie mogło być inaczej. No oczywiście, że Chiquita. Rap, wokal, wszystko inne. Mega dla mnie jest. Mega, naprawdę. I jak widziałem na filmie Pandoroleczki chyba? Tak mi się wydaje, też dała na pierwsze miejsce, więc jas, jas! Zgadzamy się.
Drugie miejsce. I tu już wiem, że się nie zgodzimy. Ahi. Na zasadzie rap like now, killers, killers. Feelings, feelings. Drugie miejsce Ahi.
Copy, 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 copy till the Copy, copy, wanna be me, but you're never gonna.
Yes, copy, copy, copy. Yes. Po prostu rap.
They all eating my leftovers, all leftover, what's left over? Like ring, ring, come and get closer, we take over, that ain't over.
Yes, yes. Oj Boże.
Nobody do it like this, nobody, nobody do it like this.
Yes, kocham. O, rapkami.
You never catch me slip, I switch it on with a flick of the wrist. Let bygones be bygones, I never had no problems.
No yes, I love it.
The high road, we go up of us.
Ahi, jeszcze high note, Boże, wokal, yes.
Icons be icons.
I love, I love. Trzecie? Idealnie się złożyło Rora. Na zasadzie, no ja powiem tak jak puścię, mów co chcesz, jeśli twierdzisz inaczej, shut up. Tak, po prostu buzia na kłódkę. Nie. Nie masz prawa głosu. Rora na miejscu trzecim. Na zasadzie, no mega sobie poradziła. Jakby mega wokal, mega to wyszło. Według mnie mega pasuje do tego. Jakby, no. Czwarte miejsce asa i Ruka. Po prostu intro Ruki po prostu jest mega dla mnie, a Asa jak leci, to Asa leci mocno tutaj. <laughs> I to jeszcze na samym początku one lecą, więc mega. Co jeszcze? Pharita. No niestety na ostatnim miejscu. Po prostu okej, mega fajnie wyszła, ale po prostu trochę jakby dla mnie to jest tak trochę jakby nie pasowało po prostu w ten styl muzyki. Choć dla mnie tu mega pasuje, ale po prostu ona może się czuć po prostu źle tutaj w tym stylu muzyki. Przez to może troszkę gorzej wypadła czy coś takiego. Ale i tak według mnie mega dobrze, mega fajne. Ranking postaci. Na zasadzie wiecie, że właśnie Rora Sniper, Chiquita. Ustalmy w ogóle właśnie, kto kim jest. Rora Sniper, Chiquita, ten co się bije, Fighter. Ahi, nie jestem pewny, czy to jest bomber, nie wiem jak to przetłumaczyć na język polski. Taki po prostu, no, osoba co wybucha. <laughs> Tylko że nie, że ona wybucha, tylko że coś wybucha, na przykład właśnie budynek jakiś. Albo tajny agent po prostu. Też może być, w sumie. Ja mam na to teorię. Ja mam dwie teorie na to. Na to MV ogólnie. Ace, jak tu widzimy, no to samuraj.
Ruka, nie wiem, jak to przeczytać, Assassin, Assassin, nie wiem. Ale no po prostu, no dobra, jeszcze to Ace'y, każdy chyba wie, <clears throat> kto to jest samuraj. No, po prostu. <coughs> Sorki. Ale po prostu trochę jakby zaczynam być chory, bo mam katar, kaszel, nie wiem, mam podejrzenie u mnie gorączki dzisiaj, bo mi trochę jakby grzejniki są gorące, a mi trochę zimno, tak jakby, nie? I Pharita, a jeszcze Ruka, Assassin. Po prostu osoba taki, można to chyba przetłumaczyć jako płatny zabójca? Choć nie do końca płatny, po prostu. Ale no. No you know. Każdy wie chyba, o co chodzi. No i Pharita Witch, no to po prostu no wiedźma. To jest, dla mnie to jest wiedźma albo ziemi, albo wiatru. Albo po prostu wiedźma taka ogólnie wiedźma. Taka wiedźma wiedźmowata. No, więc lecimy z rankingiem. Chiquita Fighter Jas. Na zasadzie szczególnie, że ona jeszcze trukowała. Jest takie słowo? Trukowała? No w moim języku chyba tak. Trenowała sztuki walki, więc no nie mogło być inaczej. Na zasadzie, no wiecie, no nie mogło być inaczej. Drugie miejsce, <laughs> znowu Ahi. Bomber albo właśnie ten tajny agent. Po prostu no mega, mega się wpasowała. Szczególnie wtedy, pokażę wam ten moment. Szczególnie wtedy, kiedy się właśnie tak ukryła, albo to wysadziła ten budynek. Jakby tutaj coś się ukryła. O, ukryła się i nagle boom leci z nimi, nie? O ten moment mi chodziło. Dokładnie, jakby mega się pasowało. Rora trzecia, Rora Sniper. Rora idealnie pasuje na snajperkę, jakby... Wiem, że w prawdziwym życiu nie do końca by sobie mogła poradzić z tym. Aczkolwiek, no, tutaj mega pasuje do tego według mnie. Czwarte miejsce. Ruka Assassin i Ace'a. Boże, ja się mylę, bo tu mi leci to We Go Up w tle, ja się mylę. Ace'a Samurai. Na zasadzie, no, Ace'a, Japonia, Samurai. No, dla mnie to pasuje fajnie. I ogólnie pasuje do jej wyglądu, jakby do jej visualu, według mnie. I Ruka, jakby na zasadzie, no, według mnie pasuje też fajnie. No, może sorki. Pasuje według mnie do Assassina. Po prostu. No i Pharita, Witch, Wiedźma, Jas. Na zasadzie jak macie jakby, nie wiem, jak to nazwać, typ głosu, że jak macie Ruka, Wilkołak na przykład, Rami, Syrena, Rora, Wróżka, no to właśnie Pharita, Witch, Wiedźma, nie? No i po prostu to pasuje według mnie do niej i no.
Teraz ocenki pod względem rapu i wokalu. Na zasadzie rap mega. Ruka, Asa, Jas. W ogóle. Lead raperzy Ahi i Chiquita. Normalnie, szczerze, gdybym nie znał Babymonster, bym słyszał tego jako pierwszej piosenki. Po prostu jakby... Dobra, o, patrzę, grupa Babymonster, spoko. Ostatnio wydaje piosenkę We Go Up. Jeszcze dzisiaj sobie nawet. Dobra, patrzymy. Bym powiedział, że Chiquita jest main raperem. I w sumie Ahi też. Choć bardziej według mnie tutaj Chiquita, ale no. Dalej wokal. Na zasadzie no Ahi, High Note, Yes. Yes! Jeszcze raz. Yes! O Boże. Rora też mega, mega, mega. Szczególnie w tym momencie, kiedy jechała windą, kiedy się zaczyna refren. O, tutaj. Kiedy już jesteśmy w tym momencie, jeszcze wam pokażę. Kocham, kocham tutaj. Just patrzcie na ten visual. No to jest piękno samo w sobie, no błagam was, no proszę, no. No po prostu, no ideał, ideał. No błagam, idealnie. No. Co tam jeszcze? Pharita wokal, nie wiem, czy mówiłem, też mega. Teraz przejdziemy do ocenki MV. Mega, dla mnie jest mega. Mega. Mega to jest zrobione. Widać, że po prostu YG nie leciało tutaj na pieniądze z budżetem, dobra. Comeback, dobra, niech wam będzie, macie sobie comeback tam, okej, spoko. Jakby na zasadzie, no wiecie. Nie, to jest widać, to jest mega fajnie zrobione. I po prostu naprawdę widać, że to jest postarane, że to się ktoś postarane? Jest takie słowo? Widać, że to ktoś się starał po prostu. I to jest dla mnie, no, to mega. Po prostu mega fajnie to wygląda dla mnie. I po prostu takie ciekawostki, wiem, że na 100% każdy na to zwrócił uwagę, ale na przykład tutaj na końcu. No. Jak macie? Na przykład tu jest Babymonster, tu jest We. Tu się zmieniło na We Go Up. Tutaj jest albo Babymonster, chyba tak. Tu jest Up. No i tu po lewej się zmieniło na We, o tutaj. Tu jest kolejne Baby... Ła, nie patrzcie. <laughs> Tu jest kolejny Babymonster. I tutaj jest napisane, ale nie potrafię tego czytać. Wiem, że tu jest Babymonster napisane na 100%.
O, patrzcie. To jest chyba po prostu taki zapętlony babymonster. Bo tutaj jest na 100% babymonster. I tu się zaczyna Baby, a tu się chyba kończy Monster. Więc to się tak po prostu, to jest takie zapętlone według mnie. Jak macie na przykład, nie wiem, wiadomości, co wam tak po prostu leci taki pasek na dole. No to jest coś takiego chyba. Według mnie. I teraz według mnie lecimy z teoriami moimi. Pierwsza moja teoria to jest taka, że po prostu jest sobie Ahi i ona jest na przykład jakąś tajną agentką czy cokolwiek. Tych teorii w ogóle chyba jest 3, nie wiem. Uznajmy, że to jest tajna agentka i po prostu ona bierze jakby, robi sobie ekipę. Boże, co tak laguje. Dobra. Bierze sobie ekipę, zbiera i jakby po prostu z najlepszych zawodników i Rora jej w tym pomaga, bo patrzcie. Dajmy... Czemu według mnie ona zbiera tą ekipę? Tu wciska ten przycisk, przez co leci ten laser, na który potem Chiquita się według mnie patrzy. Patrzcie, tu wciska ten laser, ten przycisk, na który według mnie teraz się Chiquita patrzy właśnie. Jakby według mnie tak. I potem właśnie jest cała ta ekipa tutaj na dachu. I czemu według mnie Rora jej pomaga? W sensie Ahi. No bo się spotykają w miejscu, gdzie akurat jest Rora. No popatrzcie. O, dobra. Na przykład satelita, tutaj to wejście i tutaj cokolwiek to jest. Pokrywa się z tym. To coś tutaj jest, tutaj z tyłu jest to wejście i za Chiquitą jest antena. O, to nawet widać kawałek tej anteny. A po prostu za nią jest ta antena, nie? No. I dlaczego też myślę, kolejny powód, dlaczego też tak myślę. Boże święty. Ona sobie normalnie biegnie, gonią ją i nagle on pada. I według mnie po prostu ona do nich strzela, żeby pomóc właśnie Ahi, żeby jej się nic nie stało, żeby ją nie złapali. Według mnie ona jej pomaga właśnie w ten sposób. I jeszcze tutaj montujący ja chcę dodać, że może dotyczyć to, że razem Ahi razem z Rorą i Ruką mogą jakby chcieć zwołać jeszcze raz tę grupę. No to cały czas moja logika opiera się na tym, że Ruka chce, jakby, no chce, no ma za zadanie pomóc Pharicie w uwolnieniu jej po prostu. No i no Ahi z Rorą, nie wiem, Luce, żeby im pomogła to zrobić. No więc ona po prostu zrobiła. Albo to też może być tak, że po prostu się zgrały. I tak czy siak, co się zaraz okaże w moich kolejnych teoriach, że nie, według mnie zadaniem Ruki było przywrócenie Pharicie do życia, jakby po prostu pomóc Pharicie. Druga teoria to jest po prostu, że one jakby były, dajmy na to, złoczyńcami właśnie i po prostu one chcą odnowić tę grupę. Przez to Aki im wysyła sygnał na przykład jakiś i po prostu one lecą potem, jakby się zgrywają znowu w tą grupę, nie? No. Kolejna teoria. I jeszcze, co dotyczy do tej teorii, kiedy one są złoczyńcami. Ruka, która jest asasinem, właśnie, patrzcie. Patrzcie. Ona podnosi coś, takie szklane pudełko, takie pudełko, gdzie jest takie szkiełko i tu coś w środku jest. Jak to ona podnosi, według mnie ona to rozbija, przez co się budzi Pharita właśnie, która jest, patrzcie, w jakimś opuszczonym szpitalu, tu jakiś materac, tu są jakieś drzwi, tu jest jakiś wózek czy coś. I dla mnie to jest po prostu jakiś opuszczony szpital i po prostu, nie wiem, rząd dajmy na to. <laughs> I po prostu tutaj wywiózł, no bo wiedźma, tak? Po prostu uśpił ją czy cokolwiek i ją tutaj wywiózł. I po prostu ona należała do tej ekipy tych złoczyńców. Więc no. I ja mam podejrzenia, że to, co ona podniosła, to jest tak naprawdę o to tutaj, co ona tym rzuca. O tutaj tym, co tym rzuca. O. No to jest podobne. Jak się przyjrzycie w lepszym ujęciu i w lepszej grafice na tamto, co ona wcześniej podniosła, to to jest jakby podobne do tego, więc myślę, że to jest to po prostu. Dalej, kolejna teoria to jest taka, że one tak naprawdę są dobre i po prostu Ahi to nie, dobra, jeszcze inaczej. One są tak naprawdę dobre, ale one są uważane za złoczyńców. I dlaczego tak sądzę? Że na przykład Chiquita pokonała tego największego, co nikt nie mógł nikt nie mógł go pokonać. Tego takiego, wiecie, co tylko Chiquita go pokonała. I po prostu zapobiegła, że nikt już więcej nie wyląduje przez niego na przykład w szpitalu czy coś, nie? Albo nikt nie zginie. Asa na przykład jako samuraj mogła robić jakąś mafię samurajową.
Zadaniem Ruki właśnie było uratowanie Pharity według mnie. Ahi chciała jakby wziąć, zgrać jeszcze raz ich, jakby wiecie, a Rora w tym po prostu pomagała, nie? A Ruka po prostu tutaj zabija wszystkich, no bo chce po prostu pomóc jakby Pharicie, nie? No a Asa tutaj po prostu leci ze złymi. No. I co jeszcze? Co jeszcze mogę powiedzieć? Jako teorię moją. No, chyba powiedziałem wszystko.
Czyli głównie moje teorie opierają się na tym, że Ahi miała przekazać ten sygnał im, Rora osłaniała ją, Ruka miała za zadanie przywrócić jakby Pharitę do życia, jakby po prostu pomóc jej. I to jest moja główna jakby, na tym się opierają wszystkie moje teorie. I tu taki mini spoiler. Zaraz dostanę olśnienia i <laughs> powiem o tym, że Ruka pomaga Ahi i Rorze.
Że one są dobre, tak naprawdę może być. Że jakby one jakby już są już w grupie, ale ta ich grupa się tak jakby trochę jakby rozpadła, coś takiego. No i po prostu Ahi razem z Rorą próbują zgrać ich razem, nie? No i Rora, Boże, Rora, Ruka, żeby po prostu ta grupa znowu istniała, musi pomóc. Właśnie, ej, to nowa teoria. Ruka, Rora i Ahi chcą zgrać. No bo żeby ta grupa była w całości, to Ruka musiała uwolnić Pharitę. Ahi musiała jakby wziąć ten, dać znak tym laserem, takim, wiecie. A Rora pomagała Ahi, żeby nikt ją nie dopadł, nie? Gdzie na przykład strzelała właśnie do tamtych. No bo, no błagam was, no. Chłop se biega. Zaraz wam pokażę nawet. No, chłop se normalnie biegnie i nagle pada na ziemię. No i według mnie to po prostu ona do niego strzeliła, nie? No i to by miało sens. Jak dla mnie. Pharita próbowała się tutaj uwolnić, żeby znowu mnie zdradzili, a Asa próbowała po prostu rozbić jakiś gang. Chiquita tak samo. Jakby po prostu uliczne walki. W ogóle patrzcie, jakie to jest ładnie zrobione. Tu ma luz, po prostu stoi <laughs> i trzyma se buta na nim.
Tu wokół świateł rora. Tu wygląda w ogóle, jakby ona wypadała z dachu, przez to się tak świeci i są takie właśnie drobinki, jakby, nie wiem, jakiegoś szkła, czy ogólnie drewna, czy ogólnie kurz. I on wygląda, jakby ona po prostu wypadała od razu z dachu i od razu na tego typa, co tutaj jest, nie? To chyba nawet jest taka jakby mini dziura nawet. Więc no. Może czy ja to zmontuję, kiedy ja to zmontuję, masakra. Uri Balance, Balance. No ja wiem, że oni śpiewają Uri Balance, jesteśmy złoczyńcami, ale no, wiecie, no. No i jest team cały. No. Więc jeśli podobał się taki film, zostawcie oczywiście łapkę w górę, bo że jak ja youtuber jestem w ogóle. Już żebram łapki w górę i sobie <laughs> idę. Okej, wracamy. Jeśli podobał się taki film, oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy chcecie takich filmów więcej. Mam jakby teorię na temat innych piosenek. Teledysków w sumie bardziej. Nie wiem, zostawcie łapkę w górę. Polecam zasubować kanał. Nie jestem tu aktywny, jak wam w opisie, dosłownie jestem raz na ruski rok, no bo na zasadzie ile? Ile już minęło, odkąd wrzuciłem ostatni film? Ostatni mój film to był Ukryty polski piosenka K-popowych. Pijana. To było jakieś... To było chyba wakacje. Było przed wakacjami. Nie wiem, czy wakacje albo przed wakacjami, nie wiem. Więc... No. No i ogólnie to cześć. Miłego dnia, nocy, wieczoru, czy cokolwiek, kiedy to oglądasz.